Kochane orły, super, że jesteście z nami. Witam Was na kolejnym punkcie. Za chwilę zaczynamy Eucharystią prosto z Recklinghausen z księdzem Rafałem Kowalczykiem, naszym opiekunem. Chcielibyśmy, zanim jeszcze zaczniemy naszą Eucharystię, zwrócić uwagę na kilka rzeczy. No, możesz mówić dalej.
Dziękujemy, dziękujemy Wam na samym początku za wszystkie zdjęcia, które dostaliśmy już od Was. Naprawdę wiele zdjęć przyszło, bardzo poruszających, fajnych zdjęć i dalej Was zachęcamy do wysyłania Waszych selfie, Waszych zdjęć grupowych z, tej, z tego spotkania, żebyśmy mogli ułożyć tą mozaikę i te zdjęcie grupowe. I zachęcamy Was również do całonocnej modlitwy, która rozpocznie się już dzisiaj o dwudziestej czwartej, aby się wpisać w listę, aby wziąć sobie dyżur nocny i ofiarować ten czas Jezusowi.
Dokładnie, jest tych zdjęć i tych chętnych na modlitwę nadal jeszcze bardzo mało w porównaniu do ostatniego razu, dlatego tutaj też taka mała zachęta. Kochani, nie bądźmy obojętni, dajmy czadu i pokażmy, że chcemy i że potrafimy.
Mamy dla Was też piękną wiadomość. Nasza grupa pomimo aktualnego kryzysu, pomimo że wszystko stoi na miejscu, się rozwija i mamy dla Was dobrą wiadomość, dobrą nowinę od jakiegoś czasu, od ostatniego czasu. Jesteśmy oficjalnie Orły Verein, czyli jesteśmy jakby wpisani w rejestr Vereinsregister, tak się mówi po niemiecku. I mamy teraz dużo, dużo więcej możliwości. Mamy też od ostatniego spotkania nowe konto bankowe, swoje własne konto bankowe, mamy też PayPala.
Woo!
I z tej okazji chcielibyśmy bardzo Was poprosić o ofiary, o to, byście wsparli naszą grupę. Nasza grupa się rozwija, ale właśnie też tylko dzięki temu, że wpłacacie jakieś ofiary. To spotkanie się odbywa tylko dzięki temu, że mamy, że dostaliśmy jakieś spendy, jakieś ofiary z ostatniego spotkania i stać nas na jakieś wydatki, na zaproszenie różnych gości.
Go.
To jest tylko dzięki wszystkim osobom, które otworzyli swoje serce i ofiarują nam jakieś malutkie pieniądze. I z tej okazji też chcemy podziękować wszystkim osobom, które na ostatnim spotkaniu obdarowali nas naprawdę bardzo, bardzo hojnie. Wielkie Bóg zapłać. Dziękujemy Wam z całego serca.
Dokładnie, w piątek, czyli wczoraj, była też Eucharystia ofiarowana właśnie w intencji tych wszystkich osób, które wsparły naszą grupę finansowo na ostatnim spotkaniu. Żeby jeszcze tylko tak krótko powiedzieć, dla tych, którzy słuchają nas z Polski, to co się teraz stało z naszą grupą, to jest właśnie, zostaliśmy prawdziwym stowarzyszeniem, mamy teraz, jesteśmy powiedzmy już tak na papierach, w papierach, możemy już mieć swoje własne konto jako, tako, jako taka organizacja czy stowarzyszenie i też bardzo się z tego powodu cieszymy. No, tylko to
Ja jeszcze mam taką jedną spontaniczną myśl. Na tym spotkaniu dużo się dzieje, ale mi się wydaje, że potrzebujemy tak coś jak przekażmy sobie dobre słowo też, o to, żeby żebyśmy poczuli tą wspólnotę. Jeżeli e, czujecie, że coś Wam się spodobało na tym spotkaniu, jakaś fajna konferencja, może jakaś modlitwa Was bardzo dotknęła, napiszcie do tych osób też jakieś miłe słowo, na przykład, nie wiem, Laura i Max pięknie poprowadzili modlitwę poranną, napiszcie im wiadomość, na pewno się bardzo ucieszą i Budujmy przez to takie słowo, przez te wiadomości też taką więź i taką wspólnotę, żebyśmy wiedzieli, że hej, jesteśmy razem, pomimo że oglądamy się przez ekrany.
Również możecie pisać też na naszego maila, maila, tam dziewczyny cały czas siedzą i, i czatują, czekają tylko na wasze wiadomości. Te wiadomości później, jak będziecie też chcieli, mogą być udostępniane i rozesłane w całej grupie.
Tak jest.
Dokładnie. Tutaj jeszcze taka jedna rzecz, kochani, chcielibyśmy Was też również zachęcić do tego, żebyście wysyłali swoje własne intencje, jak na przykład modlimy się koronką, czy różańcem, czy ogólnie jak jest czas modlitwy, to wysyłajcie, wysyłajcie swoje własne intencje w komentarzach.
A na samym końcu chcielibyśmy oddać głos księdzu Marcinowi z Concordii, nasz gospodarz, który nas zawsze gości na spotkaniach, który chciałby kilka słów skierować prosto do Was, a po słowach księdza Marcina zapraszamy was już na Eucharystię z naszym opiekunem, z księdzem Rafałem. Pozdrawiamy Was.
Pozdrawiamy Was, dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o udostępnianiu naszych filmików i o tym, żebyście dzielić tą właśnie nowiną, modlitwami i tym wszystkim, co się tutaj dzieje.
Amen.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, trzymajcie się.
Pa, pa!
Witam wszystkich serdecznie i pewnie wszyscy dobrze znacie to, co otrzymaliśmy na początku marca. Jednak pomimo tego, że może są zamknięte kościoły na wspólną modlitwę, a na indywidualną są otwarte, to jednak najważniejsze jest to, że są otwarte wasze serca. I niech Pan Bóg wam błogosławi na ten czas nowego spotkania, szczególnego spotkania. Pomódlcie ten ośrodek, pomódlcie się w intencji tutaj tego domu, całego tego istnienia, tych wszystkich rzeczy, które tutaj sprawujemy, bo naprawdę za wami tęsknimy, ale cieszymy się, że możemy z wami łączyć się przez łącza internetowe i że wy kontynuujecie dalej spotkania w polonijnym ośrodku Haus Concordia, choć ten dom przenosicie również do swoich domów. Niech Pan Bóg wam błogosławi. Miejmy nadzieję, że te drzwi, które widzicie za mną, które są teraz zamknięte, tak naprawdę można tam wejść i tam codziennie odprawiamy mszę świętą, adorujemy Pana Jezusa, to niebawem zostaną otwarte. Trzymajcie się z Panem Bogiem.